Dobra.
Dobra, widzowie, jestem już po cięciu, ogarnąłem jakieś tam itemki, mieczek lepszy, totem. Jesteśmy już z moim kolegą. I ogólnie idziemy na, idziemy na strefę P V P teraz pozabijać.
Siema.
Bo chodź H pięć, chodź H pięć.
Dobra, idę, idę.
Dawaj H pięć.
A ja jestem H pięć.
Yy, kurde, czekaj. Chodź przy linii tak lekko. cztery dwa fa, a nie ma go, kurde. Ej, chodź cztery dwa, cztery dwa, chodź, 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 chodź.
Um,
O kurde.
widzę, gdzie? Który?
E, przy, przy takim drewnianym tym. Takim, takim, tym, tym, tym.
Wyjął, no. Widzę, ja wiem, ja wiem.
Ten, ten, on, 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 on. Taki srebrny. Nie wiem, nie ma, to ma innego tekstu paka. Ten, o, ten, ten, czekaj, kurde, uciekł.
No, no.
To nie, to jest cztery, cztery, nie.
Czekaj, bo mnie tu każdy bije.
Może się to pobić.
Mam
Ma cztery cztery w sumie. Kurde, za dużo osób. Nie, nie chodź, chodź stąd.
na cztery, cztery.
Trzeba gdzieś indziej pójść. Nie, nie w takie, nie w takie zadymy.
Czekaj, ja siłki nie mam wybitej.
Poczekaj, kupcę siłkę. Nie w takie zadymy. Trzeba gdzieś, nie wiem, do jakiegoś, na jakieś złocie czy czymś. Ogólnie na razie nie ma sensu trapować.
Ej, czekaj.
Bo do trapowania to gdybyś jakiś lepszy item potrzebował. O, o, o. O?
Ej.
O nie.
O, miałem jakiegoś laga, nie mogłem wypić potki.
Mam turbo do bazy trzy. Na B S L ktoś jest? Bo czasami na B S L chodzę, nie ma nikogo.
Siema, gaj, a on się boi. Nie wiem. W Magencie trapują, ale tam na cheatach, klatka śmierci, czysto.
Kurde, nigdy nikogo nie ma. Ale dobra, ja muszę kupić trzy.
No, a jakie ty masz hity?
Ja trzy pięć mam.
Ej, w kałki się ktoś bije, ale to jakiś Steve'uś. O.
Ja mogę sobie w sumie kupić miecz.
Bitwa Steve'ów.
Mogę sobie w sumie kupić seta trzy cztery. No mogę sobie w sumie jakiegoś lepsze, lekko lepszego, żeby Steve'em nie zabijało w sumie. O nie, o nie, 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 nie będę.
A skąd wyrobiłeś ze skałę? Ze skałek?
Zyskałem no z potworów. I ogólnie e, dzisiaj muszę z dziesięć koła zdobyć na ciepłe mleko.
O.
Jako mój pierwszy item eventowy. I przy okazji najtańszy. Więc może się kogokolwiek.
A co robisz, że musisz mieć eventów?
No. Ale czekaj, bo w podziemiach dużo tych. Chodź do podziemi.
Dobra.
E, dużo osób potwory.
Pięć?
Czekaj. Wbijaj się, no, może się wbić. Tu dużo, e, cztery, cztery, cztery.
Znaczy mogę bronić, żebyś przezabił potwory.
Chodź. Ale nie, chodź, nie, pozabijaj. Jest!
No.
Ej, mam, mam Steve'a, mam Steve'a, czekaj, on ma, on ma spodnie cztery dwa, chodź, chodź.
No.
Kurde, on ma spodnie cztery dwa.
Coś ty mnie...
Ej, bij go, bij go, ma cztery dwa.
No jakiś piasek mnie bije. On ma cztery dwójkę, to zaraz idę go narąbać.
Ten co cię bił, no. Ej, zabijaj też Steve'y, git?
Czekaj, idę tego ziomka napieprzyć.
Bo często Steve, bo tu jest gąbka w podziemiach.
Idę go napieprzyć, tego ziomka.
Zabi-, łabuj mi te Steve'y, dobra?
Ej, zabijam!
Kogo?
Ej, prawie temu, temu cztery dwójce totem y, pieprznąłem.
Czekaj, chodź, dawaj go, czekaj, zabiję go, czekaj.
Czekaj.
Ej, on zginie? On zginie? Nie zginął. Ej, chodź lekko do środka. Pil... Zamuruj tutaj, żeby nie wylatywały te. Ej, cztery dwójka, cztery dwójka, cztery dwa, cztery dwa, cztery dwa.
Tylko żeby nie wleciał.
Czekaj, czekaj, cztery dwa, cztery dwa, chodź, chodź, chodź.
Gdzie?
Chodź, przy wejściu.
No, on jest słaby, on jest słaby.
Nie, czekaj, ale on dużo... Ma...
Mam go, mam go, chodź!
Kurde.
Kurde.
Oj, jest, jest, jest.
Uważaj, uważaj, masz go.
Kurde. Ja mało webów, muszę uważać, weby są teraz takie drogie. I zabi...
Masz, ja ci dam trochę, masz.
Dzięki, dzięki.
Żebyś mógł mnie załebować.
Dobra. A chodź do środka. To cztery dwójkę by się fajnie zabiło, bo cztery dwa teraz kosztuje no dużo. To spodnie sobie...
Ja go, wa- ja go zapieprzę, ja mam... Ja go zapieprzę, mam cztery trójka mieczyk.
Chodź tu.
Ej, jakiś Steve'ek za tą poleciał. Uważaj, jakiś Steve'ek ma, za tobą jest.
Zabiję, zabiję, zabiję kogoś. Zabiję jednego osobę.
Ale tu masz przed sobą jeszcze.
Ej, czekaj, weź go, on ma koksy.
O,
Mi się koksy są dużo, koksy tysiąc kosztuje. Bij go. Tu jest typ, czekaj. Pa.
czekaj, zabijam sobie ziomka. Poradzisz się tam z nimi?
Kurde, uciekł mi. Ej, ej, ej.
Ja wychodzę, ja wychodzę, wiesz?
Kurde.
Chodź, chodź tu przed wejściem, bo tu się dużo potworów respi.
Chcesz wejść? Ta, no.
Chodź przed wejście.
Czekaj, go zabijam jakiegoś? A nie, jeszcze.
Bo tam w środku to już tak mniej się respi.
No, przy środku jest najlepiej. No, o, dzięki. Nie ma tu. Gdzie, gdzie on się pojawił? Się za ścianą?
Jesteś?
Jestem przy wejściu.
Wiem, widzę, ja tu jestem. Ja tu jestem. Szkieleta może wyjdzie. O, szkieleta masz, chodź, szkieleta masz. Szkieleta masz.
Czekaj, czekaj, czekaj. I typ, typ, typ.
Nie, nie zabijesz go.
Chodź, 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 przy, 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 cztery, czterdzieści, czterdzieści. Panty, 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 panty. Panty, aj.
Gdzie?
Była panty.
Aj, uciekł ci. Chodź, szkieleta sobie zabijesz. Szkielet zawsze pięć tysięcy, chodź.
Ej, jest! Ej! Ej, ten Steve miał trzy H P i miał punkty cztery cztery, rozumiesz to? On, on, on! Bigo, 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 a! Bigo! Chodź, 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 tu.
Co ma?
cztery dwa! I cztery trzy.
A, a to on ma.
cztery dwa, cztery trzy.
A to... Jakiś netherite.
To on!
Szkieleta sobie zabij. Szkiel... On zarąbał ci szkieleta.
Czekaj, bij to. Ale on ma cztery trzy, bij go!
On?
Zamurowany. Tak! Ten co tego szkieleta zabił, on miał cztery trzy.
O, zarał już piesek. Y, pająka masz, pająka masz, pająka masz.
Kurde. On jest, o jest, da się pobić.
Bij go sobie.
S. Mam dziesięć koła, dobra, idę kupić ciepłe mleko. Let's go.
Dobra. Y, ciepłe mleko takie tanie?
No, dziesięć koła widziałem. Chyba że już coś kupił.
Idę ci szybko zabrać. <laughs> Nie no, nie. Czekaj, serio takie tanie?
Mm. No mam, kupiłem już. Dobra, y, idę w sklep za czas.
dziesięć tysięcy, faktycznie jakiś lag zrobił.
Y, I kupuję szurkę. Dobra, mam szurkę, ewentualne przedmioty. I odkładam już za pierwszy itemek S. Dobra.
Aż, ale e, najtańszy. A na, teraz na co?
Dobra.
Teraz? Czekaj, ja ci brakuje.
Karawan chyba jest za pięćdziesiąt, nie?
Nie, nie, nie. Teraz y,
Ale tu będzie też szeroko.
A faktycznie, teraz parada. dziewięćdziesiąt tysięcy.
Ile? dziewięćdziesiąt?
dziewięćdziesiąt.
Dobra, uzbieramy szybko, chodź te potwory. Dawaj, uzbieramy to.
Dobra. To tak? Czekaj, siłkę sobie kupię. Siłkę sobie kupię.
Dobra, tutaj może... O, jest, jest jeszcze dwójka, full. A nie, nie ma już. cztery dwa jest, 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 jest.
Lecę, lecę, siłkę mi piję. Ej, siłka mi się nie chce wypić jakoś.
Ej, mam miecz cztery trzy, Steve! Ej, Steve z mieczem cztery trzy, chodź, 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 chodź. Steve z mieczem cztery trzy.
Gdzie? On?
Tak, tego sobie, tak, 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 bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Mam go.
Panty będzie, trzymaj mu, trzymaj mu, trzymaj mu, trzymaj mu, trzymaj ci domek. Kurde.
Oj, uciekł?
Jest!
Ja mu nie trzymałem, ja chciałem w nim wejść.
Ej, a daj, rzuć mi trochę łebów, mam trzy łeby. Rzuć mi trochę łebów. Ej, jest, jest! Nie, to Steve.
E, chodź ci rzucę, no.
Ej, miecz cztery dwa, miecz, ej, ja nie wyrobię, chodź, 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 nie wyrobię, czekaj, nie wyrabiam.
Czekaj, żeby cię nie zabili. Ja biję go, pan plecak.
Bij go, bij go. Zrobię go, zrobię go, ja, ja nie mam łebów. O kurde.
Nie biją wszyscy.
Ja pier...
Masz, łebowałem go.
To co mi padł, to co mi padł, to co mi padł.
Uciekłeś? U- ale uciekłeś?
Ta, żyje. Ale nie mam łebów w ogóle i koksów.
No. Ej, chodź ci dam, chodź ci dam, chodź ci dam na wymiankę, chodź.
Nie, chodź na... Dobra, dobra, na wymiankę pójdę. Tylko podczas walki.
Chodź ci dam, dam ci trochę.
Czekaj, bo podczas walki jestem.
Ja też, ja też. Delikatna pomoc przyda ci się chyba. Chodź, środek linia.
O kurde! Czekaj, bo hitnął mnie ktoś, miałem jedno serce, bez totemu. Muszę uważać. Nie mam takich dobrych itemów. Ja muszę...
A masz totem? To ci mogę też dać, jak chcesz.
Nie mam.
Dać ci totem?
Padł mi, padł mi, nie mam.
To mogę ci dać, jak chcesz.
Tylko nie dawaj też za dużo, żeby nie było.
A, tak, czyli...
No bo gdzie jesteś? Nie macie tu, czekaj. What?
E, czekaj, idę ci... Poczekaj. Czekaj, szedłem ci po tej... I, e, poszedłem ci po tego. O, chodź, wymiankę daj.
Czekaj, kupię sobie koksa i fajerwerki, dobra. Daj mi, daj mi łeby, łeby i totem.
Masz wymianę.
Łeby i totem potrzebuję, tyle.
Dałem ci wymiankę. Daj mi wymiankę, to ci dam.
O, dzięki.
Masz.
No bo i dawaj tam, bo to fajnie właśnie też.
Ja muszę sobie dokupić. Albo...
Czekaj, czy Steve jakiś. Mój, mój, mój Steve, mój.
Czekaj. Tam jest Prime Nikola, widziałem.
Ja pierdził. Dobra, chodź, chodź pod te skałki.
Braciak, co się kłóci, jest Kiza, nie no.
Chodź pod te skałki, to nie ma sensu.
Ja jestem, ja jestem, ja jestem.
Ja, ja, ja kogoś...
Jakbyśmy wyrąbali taki mieczyk cztery trójkę.
Czekaj. Nawet kit, że jak na start, to kit.
Oj, co?
Nie, ty to się skamp, nie wiem, ty to bądź. O, cztery, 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 chodź tu. Tutaj, ten, ten, ten. Miecz cztery, cztery, miecz.
Czekaj, ja muszę wylecieć. Czekaj, jem koksa.
Ja pierdolę, czemu ty koksa jesz?
Jak? Co on miał?
cztery, cztery miecz.
Co on miał?
cztery, dwa i miecz cztery.
Ile? To ja bym nie wyrobił. Ja bym nie wyrobił.
Ale miał, a miał, miał seta cztery, dwa i, bu, i był to cztery, jeden, by wyrobił.
A to...
To bym wyrobił. I efekt chyba.
To on będzie wyrabiał.
Coś mnie bija.
Czekaj, bigo, on ma mieć cztery jeden.
Jakiś patan.
Ale cztery jeden to gówno, ale... I w środku, chodź, chodź do środka.
A to czekaj. Warte piętnaście tysięcy, Grandys. Kogo ty chcesz bić? To są trzy potwory, Grandys. Ja nie wiem, ile w sumie jest taki mieczyk.
Jest, ej, cztery cztery full, cztery cztery, chodź, chodź, chodź.
A i mam ziomkę.
Ej, do środka, do środka, do środka wejdź. cztery cztery full.
Czekaj, ja biję akurat.
Jest! No kurde, szkoda. cztery cztery full.
Oni się wszyscy na mnie rzucają i on, co wy chcecie, panowie?
Ej, cztery trzy z klatą! Ej, z klatą! Z klatą cztery trzy, bigo, bigo, bigo! Bij, z klatą cztery trzy!
Gdzie?
Ten! Ten!
Klata cztery trzy.
To jest samo, ten!
Który? On? Lecę.
Ta, cztery trzy full! Full cztery trzy, full, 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 bij. Bigo full, ma klatę.
Dobra.
Ja wyrobię sobie, bigo.
Czekaj, ja.
Kurde, no. Ja pier... To jest cztery trzy full i klata cztery dwa. To jest git.
Ja też mam klatę cztery dwa, to też bym, to ja mógłbym przegrać. Zabij go, zabij go.
A, dobra, walcz już.
Grandys.
Czekaj, trzeba... A ten to? Nie, cztery, czterdzieści.
Nie. No ile ich jest na masówkę tu? Czekaj, bo oni się wpieprzają. A niech idą, niech idą, zostaw ich, niech idą.
Czekaj, bo to Steve, ja jestem tak Steve.
No ale nie będą nam przynajmniej przeszkadzać.
Ale jeszcze ranking wbijam, będzie miał gwiazdkę. Ej, chodź, chodź do środka, do środka, wejdź do środka.
Chodź, chodź, chodź. Wyszedłeś?
Wejdź, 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 wejdź.
Co ma?
Wejdź. Fil, bigo, bigo, bij, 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 bij.
Biję go. Biję go! Chodź, chodź, chodź!
Panty, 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 uciekaj, uciekaj domek.
Dobra. Rób, rób, rób. Ja wejdę w nim. Wyszedł, wyszedł, wyszedł!
Ja pier... Kurde, ja lagi mam.
Ja nie mogłem trzymać, bo ja klatę akurat zmieniałem.
Ja lagi mam lekkie.
Jest ziomek jakiś, chodź, na cztery dwójka! A, uciekł. Jak tylko mnie zobaczył. On się mnie boi, bo ja mu prawie to pieprzyłem.
Ja pier, te weby tyle kosztują.
Dobra. Aha,
Ja mam dziewięć dolarów, ja mam dziewięć dolarów. Czekaj, sobie potwora muszę. Ej, jeszcze cztery, trzy.
a ile masz tych łebów?
cztery, trzy. dziesięć. Ej, cztery, cztery, nie, cztery, dwa, cztery, dwa, cztery, dwa, chodź, chodź.
Dobra.
Nie mam koksu, ja... Ej, panty, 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 panty.
Który on?
O tak, panty, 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 panty. Zabój tego, zabój sobie, jest pan.
Dobra.
Kurde.
No zobacz, jak on ucieka.
Dasz mi koksa albo weba?
No mogę ci dać coś tam, tylko że ja sam nie będę zaraz miał, nie?
Dobra, ja muszę mob, ja sobie mopa zabiję jakiegoś. Kurde, ja mam...
Musisz... Grandys, to jest twój odcinek, ty musisz sobie sam dorobić się.
Dobra, idę tam tam.
Oj, jest, jest, dobra, niech mnie bije. Chodź, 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 chodź. Cztery dwójka, chodź. Kurde. No ten pies tak ucieka.
No.
On podlatuje, próbuje mnie zabić.
O! Czekaj, mop!
On ci próbuje go podkraść.
Mam.
O nie.
No, kupię sobie te.
Zostaw tego bambiczka.
Kupię sobie weby.
Czy on się ledwo rusza. No ile was tu jest przy tych skałkach? Ktoś, o, to Grandys, dobra, myślałem, że...
Mam, no, mam dziesięć webów i jednego koksa, nie? Super.
Jak go tylko hitniesz, to giniesz, mówię ci.
Nie bij go, nie bij go, dobra.
Wabij go.
No ja pier... Trzy serca.
No tylko, że ty go nie zabijesz.
No ja cię...
<laughs> Czekaj, idę seta repnąć. Idę seta repnąć.
Dobra, git, jakiegoś moba.
Nie wyrąb się.
Ja moba sobie za...
Nie wypieprz się, jak mnie nie ma.
Dobra, ja se moba zabiję. I zginę pewnie.
Musimy zabić chociaż taką, jakbyśmy zabili cztery jeden, to idzie po, to dostanie, chociaż ty będziesz miał jakieś tam itemy, nie? A jak zabijemy cztery jeden, to ty chcesz to selnąć, czy sobie bierzesz?
Nie no, selnąć, tak nie ma sensu takim gównie latać. Przynajmniej cztery dwa trzeba sobie kupić. A se potwory pozabijałem, mam dziesięć koła.
Czy no na razie...
Ej, z tych potworów?
Na razie ty nie potrzebujesz.
Ej, te potwory to free zarobię. Mam... Zabiłem dwa potwory, mam dziesięć koła już.
Na razie, na razie ty nie potrzebujesz miecza, bo no, tylko ja się na razie biję.
Nie no, na razie to ty byś potrzebował w sumie.
O.
Ej, skałka jest, czekaj.
Ja mam cztery trójka, po co mi nie?
Ej, skałka jest, skałka jest, czekaj, skałka jest. Chodź tu. Ej, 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 padam, padam, padam.
Ja to... Nie, ja się nie bijam. Gdzie?
Jedno serce mam. Zginę.
Wyrobiłeś?
Zginę chyba. Ale żyję, czekaj, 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 czekaj.
Nie.
Przy wejściu, pierwsza skałka. Nie mam niczego tutaj. Czekaj. Wylecę chyba, wylecę chyba.
Czekaj, bo jakaś cztery...
Wylecę.
Wyleciałeś?
Wyleciałem. Czy jeszcze nie? Czy jestem przy wejściu, ale mi się nie chce wylatywać. Ej, cztery, trzy, chodź, chodź, chodź! Ej, przy wejściu! W łeba mam! W łeba!
Biegna, biegna.
Pierwsza skałka, tam. Kurde, bo.
Biegna. Widzę.
I panty, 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 jest panty, jest panty, trzymam.
Widzę. Uciekli?
Trzymam mu! Panty! Kurde! Uciekł.
Biegna. Chodź, chodź, wyjdź, wyjdźmy, wyjdźmy, wyjdźmy.
Dobra, ja pier...
Chodź, wyjdź.
cztery, dwa, cztery, trzy,
Ej, ziomki są tu. Ej, czekaj, bo tu są jakieś ziomki.
Czekaj, ja pająka zabijam, wal dziadki.
O, to rali wszystko. Jakie psy?
Mam dwadzieścia tysięcy. Ej! Zginę, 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 zginę. Chodź, chodź, chodź.
Gdzie?
Trzy, trzy, jestem, jestem.
Biegna.
Cztery, dwa mnie biło. Ja sobie kupię ten.
Parę cię. Czego?
Ja sobie kupię cztery.
Aha, bo ty masz takie faworyty. Ja się zapominam. Ej, ja, ja mam tą cztery dwójkę, a mogę ją zabić w sumie.
To ja sobie...
Czekaj, on mnie próbuje zabić, myślę, że mi coś zrobi.
Ej, jest w domie! Ej, chodź! Ej, na, na, nad wejściem.
Ej.
Tak, ej, jest full, full! Cztery dwa w domek mam. Mam w domku cztery dwójki. Chodź, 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 chodź. Wklej się, wklej się.
Gdzie? Ja nie wiem gdzie!
Ej, ej, przed wejściem jest taka dziura. Tak...
Lecę.
Trz... Patrz. Ja się wkleję po itemy. Tam cztery trzy pada.
Aha, widzę, widzę!
Wklej się do środka, wklej się, wklej się, wklej się.
Nie, a kto tam się bije?
Cztery dwójki. Bania poszła, bania poszła, wklej się, wklej się, wklej się.
Wrzucili mnie.
Kurde, trzyma, no nie.
Nie.
Cztery dwa. Proszę cię, no blada dupa ogarnij, no uciekł.
Uciekł?
Kurde. Ej, ja, ej, podczas P V P potek nie można pić?
Serio? Nie wiedziałem.
No chyba nie. O nie, no tak, chyba nie można.
Ej, chodź. Ej, mam pomysł, mam pomysł, mam fajnego gościa, mam fajnego gościa. Ej, przy tym, przy wejściu.
Widzę, widzę.
Zaraz, widzisz? Bigo, nie ma łebów.
Widzę. No i padną wszyscy tu na jednego hita.
Rzuć, rzuć mi pajęczynę, rzuć mi pajęczynę. A on nie kupię, se kupię, dawaj.
Ej, oddaj.
Ale se kupię i tak.
Oddaj! Ej, oddaj!
Dobra, widzę, e, mam mieczyk cztery trzy, jak widzicie, dwadzieścia osiem procent. I ogólnie zaraz, zaraz sobie go selnę i kupimy sobie parawan, widzowie, i będziemy <laughs> kończyli ten odcinek.
Widzowie, to jest oszukane, widzowie.
No bo nie, da, nie ma, dawaj spawna, oddam ci ten miecz.
No to jest oszukane i no co? Aha, no dobra, taki...
Dobra, oddam ci to, oddam, oddam ci to, dawaj happening, dobra, nie będę.
Chodź za... Ej. Ej, czekaj, zaraz wbiję Discorda.
Już nie mam. E, co, niechcący.
Dać ci te łeby?
Mam, mam już, skupiłem sobie, zabiłem kilka potworów, tylko to temu nie mam. Dobra, walcie, mam, mam za to koksy.
Ja ci mogę... Kurde, no nie wiem, no.
Dobra, nie dawaj mi, nie dawaj mi. Dawaj, zabijemy kogoś. No. Co to za odcinek bez jakiegoś fajnego killa, no.
Nie wiem.
Dawaj, zabijemy kogoś.
Nie wiem, no musimy chociaż jakąś czterdziechę zrobić, to ty byś miał coś tam.
Chodź, ja ci pokażę. Tu jest dużo osób, tak jakby dziurze między dwoma kostkami, wiesz gdzie. Tu jest mega dużo.
Wiem, wiem, wiem.
Tam dużo typów lata.
Dużo tam jest osób?
No, jak, jak się odnowi generator, to człowieku, żebyś ty wiedział, w tym tunelu.
Zabijam jakiegoś ziomka, kurde. A jak tam wejść? Bo ja nie wiem jak... Aha, dobra, już wiem, już wiem. Już wiem, jak tam wejść. Ej, bije mnie. Bije mnie cztery dwójka chyba jakaś.
Dawaj, bij, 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 gdzie, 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 gdzie?
No, pierdzielaj z tym.
Ale gdzie?
Nie, bo y, tu... Oj, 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 uciekł.
Ej, miecz ma!
Chodzą do generatora tam jacyś.
Chodź, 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 chodź. Przy wejściu, bije mnie, bije mnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie?
Tutaj.
Ja nie, ja nie wiem gdzie.
Przy wejściu, przy wejściu do... Gdzie dziurze, w tym kołu, w tym kole takim, w tym kole.
Skałek?
Ma w łebach.
Widzę, widzę, widzę.
Czekaj. No zrobię go, zrobię go.
Dobra, ja będę go bił w ręki. Mam go, mam go, mam go.
Rób, rób, rób domek, rób domek, ja ci potem zmienię.
Wchodzę.
A nie, to ty musisz wejść mu utrzymać.
Nie. Ja muszę go włabować jakoś.
Jak ja go pobiję. Ja go...
O, wracaj tu.
Podbij go! Musimy go podbić.
Czekaj, no ja go... Czekaj, ja go...
Czekaj, ja go podbiję. Czekaj, dawaj, dawaj.
Co, ty mu chcesz na mosa?
No! Poczekaj, do Nemosa go.
Mam go, mam go!
A, kurde.
No jak on ucieka przez te kobłęby?
Mi set pada cały, dobra, biorę z kolejnego w kicie. Nie wie, no.
Musisz se, ty musisz, no musisz nafarmić koby, y, jakieś tam pieniążki, żebyś miał tego, na y, pajęczyny, nie?
Ja niby, niby, niby mogłem cały odcinek potwory zabijać, ale to był nudny odcinek, tak szczerze.
No, a masz cięcie? Nie, nie masz, nie?
Nie, nie mam.
O, o zabijaj sobie. No, pięknie.
Mam. Pięć koła. Ej, o, mam typ, mam, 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 mam.
Ale co?
Kurde.
No, no, on ucieka, zobacz, jaki to jest piesek. No i ja ci chyba nie będę pomagał jakoś tak, no bo jak oni tylko mnie widzą, to wiesz, jaka dzida jest.
No ja muszę go najpierw sam... Jest. Mam, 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 pomóż, pomóż, pomóż.
Mam go. Mam go.
Przy wejściu, widzisz?
Mam go.
Zginę.
Mam go, mam go, chodź tu.
Jedno serce.
Gdzie ty jesteś?
Przy wejściu, a ty, a tego bijesz, ja innego biłem. Dobra. Nie mam webów.
O. Weź go w nemofuj.
Nie mam webów, nie mam webów.
Mam go!
Czekaj, bo nie mam webów.
Ej, ktoś, ej, czekaj, wypuść mnie, wypuść mnie, bo ktoś mnie bije po plecach, wypuść mnie, wypuść mnie.
To jest Steve, to jest Steve, to jest Steve.
Dobra, wyszedłem.
No, czemu tak się drzesz, to był Steve? Ej, biję go, chodź tu, chodź tu.
Ej, co jest? Ile oni biją?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pomóż.
Oni mi biją po pięć serc.
Pomóż! Padnę, padnę. Jedno serce.
Gdzie? Nie! Biegnę, biegnę, rozkopuję.
Bania i padła, bania i padła.
Biorę go, biorę go z ciebie. Biorę go z ciebie, rozkopuję. Wziąłem go.
Dobra, żyję.
Uciekłeś?
U- Jeszcze nie, ale ucieknę raczej. Dobra, uciekł. O nie.
Uciekł. Wypuszczam cię, wypuszczam cię.
Żyję. Dobra, żyję, git. Ale
Oni na mnie się skupiają, a niech się skupiają. O, frajerzy. Co wy robicie?
Dobra, tak szczerze.
Naprawdę mnie myślicie, że mnie zabijecie? Nie wiem, bracia myślą, że mnie zabiją.
Ej, padłem, padłem. Jedno serce mam. Myślałem, że padnę.
Gdzie?
Dobra, nic, nic.
Musisz takie mówić, jak, musisz mówić, jak kogoś widzisz, te, bo tak to ja ci nie zdążę pomóc w sekundę.
Dobra, rozumiem cię. Rozumiem.
Czekaj, ja sobie to idę sobie repnąć.
No chyba też powoli kończę, tak szczerze.
Te fety, te fety tak szybko padają, nie?
Szczerze chyba już kończę dzisiaj ten odcinek, wiesz? No, ja już kończę, no.
Kończysz? No nie wiem, może musisz jeszcze, musisz przynajmniej spróbować ten parawan jeszcze zdobyć. A ile masz pieniędzy?
dziesięć koła tylko.
No to dawaj, musisz spróbować dobierać na ten parawan.
Nie, wiesz co, mam pomysł. Po prostu pójdziemy na te, na te wiesz co. I po prostu jak to się, i ten.
No to.
I na, na moby i po prostu będzie się pilnował, a ja na farmie kasy z mobów sto tysięcy.
No taki jest plan. O kurda.
No, no, no może, a może się akurat kogoś...
O kurda, aha, bo ziomki są...
Może nawet się uda kogoś zabić niechcący.
Ej, przy skałkach biją się.
Kupiłem sobie edyt.
Ej, zmieniamy H, bo tu jest tyle tych ziomków.
No dawaj, dawaj, masz rację, zmienili się w ogóle, dawaj H trzy.
Zmieniamy H? Okej. Czekaj, lecę już. A trzy pusto?
No bo nie wiem, lecę dopiero. No, jest mob, chodź, chodź, chodź.
Dobra, ja...
Ma Nemosa, ma Nemosa. A, nie ma już. Miał.
Nemo. Brat, wkręcasz... Ej, bo to, to nie lifestyle, nie? Nie pomyliły ci się tryby?
Nie.
Bije mnie jakiś ziomek, ale on spieprzy na jednego strzała. Ej, wbiegł ktoś do ciebie, wbiegł ktoś do ciebie.
Czekaj, ja sobie Nemosa komuś kręcę, nie? A ja kręcę Nemosa pająkowi.
Wbiegają do ciebie, nie wiem, czy nie, nie wiem, czy nie padniesz, bo biegają do ciebie jacyś.
Ściąg. No pająka mi zabrał, ale ś- ale śmieć, ale śmieć, zabrał mi pająka.
On nie umie się blokować, fajnie. Kurde. Ja już ziomkowi kręciłem na mofę. O, ktoś tam wleciał. Y, wyjdziesz, bo tam jacyś netherajci wlecieli.
Ja, ja, ja zabijam teraz ten. Potworki. Tu mam kolejny.
Jest jakiś netherite na wejściu. No czemu wy się tak na mnie rzucacie, pieski?
Zabrał, zabrał mi.
Pieski! Ale uspokój. A, dobra, oni się boją mnie jak, jak jakieś dzieci. Głupie jest to, że te moby się respią w ścianie.
Ja mam piętnaście, ja mam piętnaście tysięcy już zarobiłem teraz. Wiesz?
O, mobik.
Zabrałem mu. dwadzieścia koła. Mam dwadzieścia tysięcy. Ej, dwadzieścia koła mam, rozumiesz?
A co to jest?
Ej, zginę, zginę, zginę chyba.
Ej, szkoda, że nie mam nielotki. Jakbym miał nielotkę, bym wypieprzył im nielotkę i by już nie pouciekali.
Ej, chodź do środka, chodź do środka! Nemosa ma, Nemosa ma, chodź do środka, wejdź do środka, cztery trzyma Nemosa. Zginę, jedno serce.
Lecę, lecę.
Zjadę koksa. Nie.
Gdzie?
Zginąłem, zginąłem, zginąłem.
Widzę! Zginąłeś?
Dobra, no mam dwadzieścia tysięcy, no. Dobra, to ja kończę już ten odcinek.
Weź.
Jutro, jutro ogarniemy parawan.